Cześć, witam bardzo serdecznie. Minęło już trochę czasu od bitwy o Galerię Poznań, ale z tego, co słyszałem, sytuacja jest opanowana, a na dowód jest tam nasz specjalny wysłannik w Galerii Poznań właśnie w tej chwili, Sepcel. Sepcel, oddaję Tobie głos.
Hello everyone, today you see I'm on a gallery in the city center. I'm walking, I'm visiting and I'm doing my business on the iPhone.
Dziękuję bardzo, Sepcel, za tą relację i bardzo miło z Twojej strony, że postanowiłeś mówić po angielsku, bo to jest dowód na to, że myślisz globalnie. Nie tylko na lokalnym podwórku, ale chciałeś przekazać sytuację w Galerii Poznań dla całego świata. Okej, ale zapomnijmy o Poznaniu. Niedziela. Wstaję rano, jem śniadanie. Familiada, jem rosół, Popek sra, kurwie, do ryja. Kieliszek wódki, spacer, Popek molestuje dwa psy, niedziela wieczór i humor popsuty. Okej, słuchajcie, czy możemy oficjalnie stwierdzić, że Popekmonster to Uruk-hai z Polski i obowiązują go zachowania orcze, nie ludzkie? Dlatego to, co szokuje ludzi, to na przykład orków może nie szokować. Zresztą, czy Popekmonster przypadkiem nie chwalił się, że on jest czysty? Że teraz sportowy tryb życia? Nie ma chlania ani ćpania? Kiedy to się stało w ogóle? Ile to trwało? Dzień? Godzinę? Może to się w ogóle nie zaczęło. W ogóle może Popek naćpany stwierdził, że będzie teraz udawał osobę trzeźwą. Tak jak Mr. Lichi z chłopaków z baraków, który miał problem z alkoholem i nagle stwierdził, że nie pije alkoholu i chodził cały czas z plastikową butelką, w której wszyscy myśleli, że jest woda mineralna, ale inny pijak, Ray, powiedział, że to jest stary patent i to nie jest zwykła woda w tej butelce, to jest ognista woda. A Mr. Lichi powiedział, że on był nagrzany cały czas, bo wódka go prowadzi. I może Popekmonster chodził cały czas z tabakierą i zamiast tabaki miał tam nasypane koksu. Ale Popek, ten chłopcek co idealnie wypełnia swoim CV uniwersum Gromdy. Idealnie. Jestem ciekaw w ogóle, czy on wyleci z Gromdy po tym, co zrobił. No bo słuchajcie, dlaczego mają go wyjebać? Jak był tam ziomek, który w wieku 16 lat zaatakował, czy w wieku tam iluś lat, rzucił cegłą jakieś dziecko, prawie zabijając to dziecko. No ale to nie było przeszkodą, żeby wystąpić. Lub ten Remi Gruchała Ruchała. On się chwalił, że jak był nastolatkiem, to CBŚP wjechało mu na chatę. Więc czyn w stylu, że Popek nagrał filmik śmieszny dla siebie, że o, zaraz, zaraz zrobię kupę do buzi prostytutce i będę odbywał akt niegodny z psami, gdzie no, nie ruchał psów. Choć i tak to jest molestowanie i moim zdaniem to jest zero, jeżeli nawet ocierasz penesem pysk psa. Ale czy w kręgach prawilnych to nie przejdzie? W sensie to powinno przejść. No słuchajcie, kurwa, słuchajcie. Ja wiem, że to wygląda źle, chłopaki, ale byłem naćpany. Wiecie, wkurwiła mnie. Ta dziwka mnie wkurwiła, bo zażądała więcej niż chciała, więc stwierdziłem, że zesram się u niej na chacie i no, z tymi psami trochę przesadziłem, ale wiecie, jak to jest po alkoholu. A ludzie, no, w sumie rozumiemy, ale Popek, nie możesz tak robić. Chociaż, będąc teraz na stronie Gromdy, wychodzi na to, że będąc najebanym i naćpanym, ocierając chujem psa, w Gromdzie jednak, gdzie liczą się zasady i nie ma miękkiej gry, to nie przejdzie, ponieważ jest statement osoby, która prowadzi, włodarza tej federacji, więc możemy to zobaczyć.
Dniem i z tymi godzinami wrzucenia tego filmiku Popek już przestał być w Gromdzie, bo jak dobrze wiecie, w Gromdzie są zasady, tymi zasadami się kierujemy, nie będzie innych i ludzie, którzy są w Gromdzie, tworzą Gromdę czy wspierają Gromdę, tak jak w przypadku Popka, na pewno nie może być takiego miejsca na takie zachowania.
No, przykro mi, Popuś, ale słuchajcie, ludzie zapomną, ludzie mają krótką pamięć. Za 2 lata będzie mógł wrócić. Ale pozostajmy w temacie Gromdy, bo nie wiem, czy ludzie wiecie o tym, że Gromda to jest uniwersum najwspanialszych ksywek ever. Uwierzcie mi, zapraszam. Dobra, proszę Państwa, znajdujemy się na stronie Gromdy, gromda.pl slash uczestnicy turnieju. I okej, to będzie jazda <laughs> bez trzymanki, bo mamy tu naprawdę dobre ksywy. Mamy uczestnicy czterech turnieju, nie, a czwartego turnieju Gromda. A ja chcę wszystkich. I słuchajcie, pierwszy jest Bombiarz. <laughs> Tobiasz, Bombiarz, Adriańczyk. Bombiarz zapewne dlatego, że sadzi dobre bomby. Następny jest Kapo, Goat, Japa. Japa tam, Japa, Romuś, Stolara, Ziomek, Złoty, Łapa. <laughs> Ciekawe, czy Japa bił się z Łapą. Łapa, Japa, Psycho, Kowal. Zawsze musi być jakiś kowal. Chrupas, a ma napisane Patryk Gleba Tolkaczewski. Albo chyba jest ten jeden Gleba, wiecie, ten toruński. Chrupas, Gołąb, <laughs> Bzik. Ej, no kurwa, kto to wymyśla tak sobie, ty? Bzik? Nawet, okej, Bzik, Maximus, no to wiesz, pewnie <laughs> wiadomo, Gladiator. Hacica. Okej, typ ma nazwisko Hacica i ma ksywę Hacica. Jest drugi Japa, jest dwóch Japów. Jest Japa Utkowski i jest Japa Utkowski, Daniel. A, bo to ci sami. Okej, już myślałem, że jest drugi japa. Jest wąski. Reksio. <laughs> Karabin. Typak swy karabin. Kaliniak. Albo Kalinowski, okej. Świr. Balboa, Psycho. O, jest Gleba. To ten od Uniwersum Magicala. Bubu. Piecia. Bochen. Albo Bochenek. Bojka. Achilles. Doberman. Grabarz. Jose. Jest nasz bad boy, <laughs> ale zobaczcie, trochę inaczej wygląda. Chyba sobie wcześniej Denis filerami twarz i później jak przyszły pieniądze, to sobie wypełnił twarz filerami. Jest Kastet, jest Dzidziuś, Ali, Łazar, Kojot, Loduwa, Ruski, Bizer, Kickbox, a jeszcze był ty, nie ma go danego, bo był jeszcze typ, co miał ksywę Kajfasz. To był hit, jakby na stronie był typ, co miał ksywę Kajfasz i chuj. No jest Kajfasz. Kajfasz bił się z problemem. Jaka to była Gromda? Osiedle lat 80. Problem i Kajfasz wchodzą do gry. No tu nie ma wszystkich na tej potężnej stronie uczestników. No kurwa, żeby nie było na głównej Kajfasza. Gromda. Ksywy. No kurde. Gromda. Wszystkie. Wszyscy zawodownicy. No czwartego turnieju, a gdzie są inni? O co tu chodzi? Gdzie jest Kajfasz? Gdzie jest problem? Ale mnie to wkurza. Ranking. Don Diego jest niepokonany. O, Słomka. No właśnie, zobaczcie, bo jest Gromda, nie? Gromda 8. I był Golcuś, Joker, był Bicek. Fajna ksywa, Bicek. Był typ, co miał ksywę, kurwa, Sivollo. Sivollo. A była ta walka Kajfasza? Spacon był. <laughs> Był Spacon. Michał, bo no był Spacon, Cycu, <laughs> Maniu, Koala, Sztanga, Morela. Jest, właśnie był Kajfasz się bił, Reksio, Scarface, Dynamit, Suchy, Bodzio, Kruszyna, Morela. Jak widać, moi państwo, Gromda to nie tylko soczyste miejsce patusów, chodzących sterydziarzy, bandytów, troglodytów, ale też największy festiwal ksyw w Polsce. No bo gdzie powiedzcie mi, na dobrą sprawę, gdzie spotkacie się z taką paletą wybitnych ksyw? Karabin, Doberman, Kajfasz. Mogę się założyć, że jak chodziłeś do szkoły, to w całej twojej szkole nie było ludzi, takiej ilości ludzi z tak oryginalnymi ksywkami. Chciałem tylko autentycznie wiedzieć, kto wymyśla im te ksywy. Czy wymyśla to włodarz? Bo każdy musi mieć ksywę, a nie każdy ten chłopak ma ksywę, bo ma po prostu w stylu Seba, albo Daro, albo Twardy. A włodarz chce, żeby to były takie Ikoniczne ksywy. Jego zdaniem. On mówi, słuchaj, uważam, że Kajfasz zajebista ksywa. Bo jak wygrasz, to znajdziemy ci typa, co będzie miał ksywę Annasz, tak? Karabin mógłby walczyć na przykład z dubeltówką lub z szablą. Idealne. Doberman kontra jamnik. I to można tak wymyślać i wymyślać i wymyślać, tworząc naprawdę cudowne uniwersum. Ale to tylko taka anegdotka, którą chciałem się z wami podzielić, pochwalić. Bo może nie każdy wie, że właśnie Gromda to festiwal wspaniałych ksyw.